We wtorek dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku przy strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej w Kolonii w gminie Kartuzy odbyła się symboliczna uroczystość przekazania samochodu pożarniczego ratowniczo-gaśniczego z napędem na cztery koła marki Volvo. Symboliczność tej uroczystości wynika z faktu, iż pojazd pojawił się w jednostce już na początku grudnia ubiegłego roku, ale dopiero dzisiaj można było oficjalnie przekazać auto jednostce O S P w Kolonii.
Jeszcze może zanim z panem wojewodą, chciałem powiedzieć, że jest to akt przekazania samochodu ratowniczo-gaśniczego jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Kolonii. Wszem i wobec każdemu z osobna wiadomym, że dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, w dniu tak uroczystym, będącym ważnym wydarzeniem w życiu nie tylko jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Kolonii, ale dla całej społeczności lokalnej, czyniąc zadość woli ogółu, oddaję się Wam we władanie nowy średni samochód specjalny pożarniczy ratowniczo-gaśniczy z napędem cztery na cztery marki Volvo. Dzisiejszy akt przekazania jest dowodem naszego zaufania i uznania, tak jak również podziękowaniem za dotychczasową społeczną działalność członków Ochotniczej Straży Pożarnej w Kolonii. I chcę również tutaj wymienić, już nie będę czytał całego, ale dla za zaangażowanie. Bardzo dziękujemy i za współfinansowanie. To jest oczywiście współfinansował samorząd gminy Kartuzy, dotacja Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku oraz Powiatu Kartuskiego. Realizacja tego samochodu dzięki właśnie tym środkom z tych jednostek pochodzących stała się dzisiaj możliwa i przekazujemy ten akt i kluczyki.
Dzisiejsza uroczystość była wspaniałą okazją do podziękowań za strażacki trud, zaangażowanie i bezinteresowną pracę na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców i gości gminy Kartuzy. Warto dodać, że strażacy z jednostki O S P w Kolonii w ubiegłym roku brali udział w piętnastu akcjach pożarniczych, w dwa tysiące osiemnastym w dwudziestu jeden akcjach, zaś w dwa tysiące siedemnastym roku było tych akcji aż dwadzieścia dwie. Cóż, dziękujemy.